Myślisz, że samotność to tylko smutne uczucie? Twój mózg dosłownie traktuje ją jak zagrożenie życia. Badania pokazują, że długotrwała izolacja aktywizuje te same obszary mózgu, co fizyczny ból. Mózg nie odróżnia bólu emocjonalnego od fizycznego. Już po kilku tygodniach samotności spada poziom dopaminy i serotoniny. Efekt? Zmęczenie psychiczne, niepokój, zaburzenia snu. Mózg w izolacji działa gorzej. Pamięć się pogarsza, spada koncentracja, pojawiają się stany lękowe. Co więcej, samotność przyspiesza starzenie się mózgu i zwiększa ryzyko demencji nawet o czterdzieści procent. To nie kwestia introwersji czy ekstrawersji. Nasze mózgi są biologicznie zaprogramowane do więzi społecznych. Nawet krótkie, regularne interakcje, rozmowa, kontakt wzrokowy, uśmiech działają jak neuroprotekcja. Nie chodzi o ilość znajomych, chodzi o jakość połączenia z drugim człowiekiem. Twój mózg tego potrzebuje, dosłownie. Kliknij, subskrybuj, daj dzwonek i sprawdź inne filmy na kanale Psychomoc.